Materiał został opracowany w ramach projektu Model systemu wdrażania i upowszechniania kształcenia na odległość w uczeniu się przez całe życie, współfinansowanego ze środków Unii Europejskiej w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego. Witaj. Zapraszam do obejrzenia wideokastu dotyczącego trzeciego modułu kursu Podstawy sporządzania potraw i napojów. Dzięki informacjom zaprezentowanym w filmie zdobędziesz niezbędną wiedzę przewidzianą w tej części szkolenia.
Na przechowywaną żywność oddziaływuje wiele czynników mających wpływ na jej jakość, na przykład powietrze, wilgotność, temperatura, światło, czas przechowywania, drobnoustroje, czystość pomieszczeń. Czynniki wpływające na jakość żywności. Środki żywnościowe zachowujące cechy żywych organizmów wymagają stałego dopływu i wymiany powietrza w celu podtrzymywania procesów żywnościowych, zwłaszcza oddychania. Brak świeżego powietrza powoduje zamieranie komórek i szybkie psucie się surowców tej grupy. Niekorzystny wpływ wywiera powietrze na tłuszcz i żywność o dużej zawartości tłuszczu. Nadmierna wilgotność powoduje nawilżanie, zagrzewanie oraz zbrylanie żywności. Obniża również jakość opakowań przez rozklejanie torebek i rdzewienie puszek. Natomiast zbyt mała wilgotność prowadzi do wysychania, kurczenia się surowców oraz powstawania nadmiernych ubytków. Do przechowywania żywności stosuje się niską temperaturę w granicach zero do ośmiu stopni Celsjusza podczas chłodzenia lub około minus dwudziestu stopni Celsjusza podczas zamrażania. Wyższe temperatury powodują niekorzystne zmiany konsystencji, wyglądu i innych cech fizycznych, żywnościowych oraz sprzyjają rozwojowi drobnoustrojów. Światło słoneczne działa na środki spożywcze szkodliwie, ponieważ uaktywnia enzymy, przez co przyspiesza procesy życiowe w tkankach żywności, zwłaszcza dojrzewanie i kiełkowanie. Powoduje również jełczenie tłuszczu oraz niszczenie witamin i barwników. Czas jest czynnikiem, który dla pewnych środków żywnościowych jest konieczny do osiągnięcia lepszej jakości w procesie dojrzewania. Jednak czas potrzebny do przebiegu tego procesu jest ograniczony i nie można go przedłużać, bo nawet najlepsze warunki przechowywania nie zahamują całkowicie niekorzystnych zjawisk, do jakich prowadzi zbyt długie przechowywanie. Drobnoustroje działające na żywność to bakterie, pleśnie i grzyby. Najliczniejszą grupę drobnoustrojów stanowią bakterie. Stwarzają one bardzo poważne zagrożenie dla żywności. Pleśnie stwarzają nie mniejsze zagrożenie, wytwarzając toksyny o działaniu kancerogennym. Pleśnie i grzyby atakują środki żywnościowe nieodpowiednio przechowywane, powodując w nich niekorzystne zmiany smaku i zapachu.
Dziękuję za uwagę i zachęcam do zapoznania się z pozostałymi materiałami dydaktycznymi zamieszczonymi na platformie edukacyjnej.